Podobało się Państwu. Józefa Byczkowska, czas start.
Kartuzy to moje miasto, mieszkam tutaj od urodzenia. Kocham to miasto. Na pewno pozycja lidera wiąże się z tym, że należałoby rozwinąć współpracę wewnątrzgminną, a także międzysamorządową. Do tej pory ta działka, ta sprawa bardzo była zaniedbana, współpracy międzysamorządowej z Kartuzami nie było. Chciałabym powiedzieć, że jako lider niezbędne jest tutaj zwrócenie uwagi na ochronę środowiska i rozwój kulturalny. Jak to zrobić? Wszystkie te punkty zawarte są w moim programie, w programie Komitetu Wyborczego Wyborców Hecz, który zawarty jest na mojej stronie internetowej www.jozefabyczkowska.pl. Jest tam, proszę Państwa, wyszczególnione wszystko to, co należałoby zrobić i co ja zrobię, gdy za Państwa zgodą zostanę liderem gminy Kartuzy.
Czy nie, dzisiaj nie usłyszymy, mamy zajrzeć na stronę internetową.
Mogę zacytować to, co jest na stronie internetowej.
Byłoby nam bardzo miło.
Oczywiście zagospodarować rynek w Kartuzach, który jest głównym miejscem, centralnym placem, a także wizytówką Kartuz. Usprawnić komunikację, utwardzając drogi, modernizując, realizując te, których jeszcze nie ma, a także chodniki. W wielu miejscach nie ma chodników, chociaż w innych miejscach przekładano je wielokrotnie. Zrealizować ścieżki rowerowe na terenie miasta i gminy. Ścieżki rowerowe, które prowadzą od do, a nie są tylko fragmentami ścieżki, po czym dany rowerzysta musi wziąć rower na plecy i maszerować dalej pieszo, bo ścieżka się nagle urywa. Dalej należałoby wykonać promenadę, czyli oświetlony deptak wokół jezior kartuskich. Dalej należałoby zmodyfikować te chodniki w Kartuzach, które pamiętają lata 70. Mamy już XXI wiek. Wszystko można by wymienić, jest tego mnóstwo. Zapraszam Państwa na moją stronę internetową.
To wszystko uda się